Idziemy? Panie Krzysztofie, gratuluję wygranej. No chyba trzeba skwitować to tak, no pokazał dzisiaj Falubaz y, moc w Rybniku w tym swoim pierwszym starcie w tym sezonie.
Znaczy szkoda, że jakby ten początek był taki nieswo... Nie... Znaczy jako my jechaliśmy dobrze, tak, te upadki niepotrzebne i, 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 i Wiktor teraz oby było wszystko ok. No mówię, całe szczęście, że jakby ja się pozbierałem i, i, i jakby było od początku dobrze, więc tylko jakieś drobne korekty. Szkoda tego piętnastego biegu, jakby chodzi o indywidualny wynik, no ale no już było się dzisiaj taka prawdziwa weryfikacja, która nastąpiła i myślę, że jest, powinniśmy być zadowoleni.
Y, Rozumiem, że u pana zdrowotnie wszystko w porządku, tak? Nie odczuwał pan tego upadku później, czy, czy gdzieś tam delikatnie było coś e, czuć?
Znaczy na początku, później już wiadomo, adrenalina i, czy jak to się nazywa, więc nie jest źle, więc jest kilka dni do rekonwalescencji, chociaż nie jest źle, nie jest źle, więc myślę, że następny dzień będzie dobry.
Adrenalina. Ten tor wam od początku y, pasował i dlatego Falubaz był tak szybki, no bo od razu zaczęliście pięć jeden i, i tak naprawdę bardzo szybko tutaj zbudowaliście dość taką sporą przewagę w Rybniku.
Znaczy, pasował nam, tak, no dobrze wychodziliśmy ze startu. E, tor, no był jakby troszkę nas zaskoczyło to trochę, no wiadomo, wczoraj padało cały dzień i był taki odmoczony, jakby nie mogliśmy się sugerować tym, co było rok temu, tak? No ale to były korekty i, i wszystko wyszło dobrze.
W Gdańsku spodziewa się pan y, bardziej wymagającego y, spotkania?
Nie wiem, każdy jest nieobliczalny, każdy może wygrać, każdy może przegrać. To jest sport i jedziemy tam po prostu yy, po zwycięstwo, tak? No my jest jakby mamy jeden jasny cel i, i staramy się od samego początku yy, to realizować. Wiadomo, że no potrzeba nam trochę szczęścia, no bo na samym początku dwie kontuzje i, i to na tej pozycji U dwadzieścia cztery, więc jest to dla nas jakiś problem, ale myślę, że sztab szkoleniowy sobie poradzi. Teraz sobie poradził, więc teraz też myślę, że da radę.
Dzięki. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Dzięki.